Drewniany kościół z tysiąc pięćset siedemdziesiątego szóstego roku został przeniesiony z Kościeliska koło Olesna. Dzisiejszy kościółek stoi w Gwoździanach od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. Gwoździany to niewielka miejscowość w powiecie lublinieckim. Przez całe stulecia nie posiadała własnej świątyni, a jej mieszkańcy uczęszczali na msze do położonego siedem kilometrów od wioski kościoła w Dobrodzieniu. Wierni dążyli do posiadania własnego miejsca kultu od pierwszych lat po drugiej wojnie światowej, jednak polityka władz P R L utrudniała budowę nowego kościoła. Ksiądz Stanisław Kras, będący w latach siedemdziesiątych proboszczem w Dobrodzeniu, postanowił przenieść do Gwoździan nieużytkowany, drewniany kościół z Kościelisk koło Olesna. Zamiar ten, zrealizowany w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt sześć siedemdziesiąt osiem, okazał się dobrym pomysłem przechytrzenia komunistycznych władz, a zarazem przyczynił się do ocalenia zabytku, który od wielu lat niszczał. Obecny kościółek jest pod względem konstrukcji wiernym obrazem pierwotnego, choć nie wszystkie jego elementy są oryginalne.